Artur Popko, prezes firmy Budimex, jest naszym gościem. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, jeśli bym zapytał o sytuację branży budowlanej dziś, u progu wiosny, w kwietniu, w maju, jak to wygląda dzisiaj?
Sytuacja w branży budowlanej krótkoterminowo wygląda bardzo dobrze. Trochę gorzej wygląda długopers-, długoperspektywicznie. Podzieliłbym to na parę obszarów. Jeżeli chodzi o obszar drogowy, to najbliższe dziesięć lat to gigantyczne inwestycje, ponad dwieście dziewięćdziesiąt miliardów, a więc ten segment wygląda bardzo dobrze i optymistycznie. Trochę trudniejsza sytuacja jest w branży kolejowej, w segmencie kolejowym. Plany są bardzo duże, natomiast wstrzymanie środków i funduszy z K P O uniemożliwia podpisywanie i zawieranie kontraktów. Wiemy, że rząd podjął decyzję o środkach pomostowych prawie, prawie jedenastu miliardów z P F R-u i to mamy nadzieję, że uruchomi możliwość podpisywania i zawierania kontraktów. No natomiast najbardziej skomplikowana sytuacja, najbardziej trudna to jest oczywiście segment mieszkaniowy. I tutaj do czasu tak dużej inflacji, a więc myślę, że do roku dwa tysiące dwudziestego piątego ten segment będzie najbardziej, bym powiedział, trudny dla firm budowlanych.
A jeśli chodzi o Budimex, wyniki finansowe firmy?
Budimex ma wyjątkową sytuację. To historyczna wartość portfela ponad trzynaście miliardów i to nam pozwala na taki spokojne podejście zarówno przy składaniu ofert i na patrzenie na najbliższe właśnie dwa lata, więc tak krótkoterminowo. Pierwszy kwartał rekordowe wyniki, przychody dwucyfrowo wzrosły rok do roku, ale też osiągnęliśmy bardzo dobrą rentowność, wzrost o ponad osiemdziesiąt pięć procent rok do roku. I tutaj jak patrzę na cały rok, to przewiduję, że utrzymamy te wyniki, a wręcz poprawimy te plany, które mamy. I poprzez dywersyfikację i wyjście poza, poza rynek polski, na rynek słowacki, czeski, łotewski, podchodzę bardzo optymistycznie i tak długoperspektywicznie jestem optymistą.
A jak wygląda właśnie ta dywersyfikacja, jeśli chodzi o rynki poza Polską?
Znaczy, oczywiście rynek lokalny i w ogóle, i tutaj jak patrzymy w ogóle na całą Europę, to, to Polska jest niekwestionowanym liderem, jeżeli chodzi o inwestycje budowlane. Natomiast wyszliśmy z uwagi na to, żeby właśnie zwiększyć dywersyfikację To są nieporównywalne rynki z uwagi na to, że oczywiście kraje też są nieporównywalne, jeżeli chodzi o wielkość, bo tutaj mówię o Słowacji, Czechach i Łotwie. Na Słowacji możemy się pochwalić już pierwszym kontraktem, który realizujemy. Największy kontrakt na rynku słowackim to jest węzeł i obwodnica Bratysławy. Kontrakt o wartości ponad pół miliarda złotych. Na rynku czeskim dopiero składamy te oferty. To, co chcąc porównać te rynki, jest takim kluczowym elementem, to, to oczywiście mówimy o Unii Europejskiej, że wszystkie te kraje muszą być otwarte na spółki z terenu Unii Europejskiej. To jednak widzimy, że składanie ofert i wejście na te rynki jest dużo bardziej skomplikowane niż na rynku polskim. Z uwagi na referencje, z uwagi na, na oczekiwany potencjał, zarówno jak i kadrowy, i sprzętowy na tych rynkach, a więc no nie jest to proste. Jest to naprawdę skomplikowana, skomplikowany proces.
A czy dla Budimexu wyzwaniem jest również transformacja energetyczna, O Z E, zielona energia?
Znaczy, my byliśmy wykonawcą, przez wiele lat skupialiśmy się na wykonawstwie w tym segmencie, szczególnie farmach wiatrowych, farmach fotowoltaicznych, ale postanowiliśmy, że z uwagi na zasób gotówki, którą dysponujemy, ponad trzy miliardy, na zainwestowanie w tym segmencie. W zeszłym tygodniu, osiemnastego kwietnia, podpisaliśmy porozumienie z, z firmą Ferrovial. Otworzyliśmy nową spółkę dedykowaną do inwestowania w zieloną energię. Spółka ma w swojej strategii, pięcioletniej strategii, w planach osiągnięcie sprzedaży na poziomie trzystu milionów złotych i posiadania zasobów o mocy pięćset megawatów. Ale to jest kolejny element, który będzie pozwalał nam dywersyfikować i trochę uniezależniać się od takiej, bym powiedział, fluktuacji pieniądza i segmentu budowlanego. A więc chcielibyśmy, żeby firma Budimex już była postrzegana nie tylko jako firma budowlana, ale też jako firma usługowa, firma świadcząca właśnie usługi w energetyce i, i, i też w elektromobilności, bo tutaj chciałbym się pochwalić, że oczywiście poza wejściem w fotowoltaikę i w ogóle zieloną energię weszliśmy również w ładowarki samochodowe. Naszym celem jest na przełomie kolejnych pięciu lat bycie w pierwszej trójce, jeżeli chodzi o ilość ładowar-, ładowarek na terenie Polski.
Mhm. Nie mogę nie zapytać o problemy, z którymi borykają się większość firm w Polsce. Mówię o inflacji. W sektorze budowlanym jest to spory problem. Jak Budimex radzi sobie z kontraktami tymi długofalowymi?
No, tutaj mamy dużo bardziej komfortową sytuację versus, versus, versus rynek i pozostałe spółki. Dwa lata temu podjęliśmy decyzję o sprzedaży naszej spółki Budimex Nieruchomości. To nam bardzo mocno pomogło, bo te środki właśnie pozwoliły nam na, na zgromadzenie tej gotówki i właśnie na przeczekanie tego trudnego okresu i na, na, na to, żeby mieć możliwość zainwestowania tych środków.
I patrząc na końcówkę roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, to osiągnęliśmy poziom ponad trzech miliardów, a więc nie mamy tej, bym powiedział, trudnej sytuacji, wręcz jesteśmy w odwrotnej sytuacji, chcemy te środki zainwestować. Chcemy, szukamy możliwości zarówno w segmencie prywatnym, jak i publicznym wejścia nie tylko jako inwestor i sam wykonawca inwestycji, ale jako też finansuj, buduj. I tutaj widzimy właśnie taką nową możliwość, bym powiedział, taki, takiego elementu, który w tej chwili jest niespotykany, a więc chcemy wejść zarówno w segmencie mieszkaniowym, ale w strukturze takiej prywatno-publicznej i wsparcia właśnie wsparcia tego obszaru.
Mhm. Artur Popko, prezes firmy Budimex, był naszym gościem. Bardzo dziękuję za wizytę.
Bardzo dziękuję.